Hej, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Zobaczcie, co przed chwilą wyjęłam swojego Herschela i taki widok może wskazywać na jedno. Właśnie pakuję się na krótki wypad do Polski. Zapraszam na film, zapraszam na wspólny wyjazd, miłego oglądania. A ja zabieram się do działania, bo jest po godzinie dziewiątej, dziesiątej, a o drugiej w nocy <laughs> musimy wyjść z domu. No, więc co Madzia robi przez ostatnie godziny? Pakuje się, bo jeszcze nic nie mam. Umyłam wczoraj pędzla, wyczyściłam laptopa, wyczyściłam karty, troszeczkę poogarniałam em, takich bardziej spraw elektronicznych, a teraz pakuję ubrania, kosmetyki i będziemy uciekać. Napiszcie mi, że nie tylko ja tak mam i niektórzy z Was również piją kawę w nocy. Godzina druga zero dziewięć, moi drodzy, środek nocy. Ja jestem gotowa, za chwilę uciekamy na lotnisko i lecimy do Polski, ale przed tym chciałam Wam pokazać moją stylówkę, bo jestem z niej bardzo dumna, podoba mi się i pomyślałam, że dlaczego nie. Niech tak rozpocznie się vlog, zobaczcie sami. Cała na czarno jestem tutaj, o. Bluza to jest H M, bardzo wygodna, bardzo fajna, ma kaptur i to jest zdecydowanie na plus, dlatego że w samolocie można sobie ten kaptur założyć i pójść spać. Nikt Was nie denerwuje, nic praktycznie nie widzicie. I też wzięłam szalik, bo szalik służy mi jako poduszka. Do tego mam jeszcze spodnie, z, to są dresy z Outspire, te, które kupiłam w grudniu, też bardzo fajne, długie. To jest ten model long, więc jeśli jesteście wysokie, to ja Wam serdecznie polecam, bo naprawdę są dłuższe i nic Wam tutaj nie odkrywają. A dodatkowo mam te buty, które pokazywałam Wam chyba w ostatnim vlogu albo przedostatnim vlogu, Danki, mój najnowszy nabytek, naprawdę fantastycznie się prezentują do tej całej stylizacji, no mega mi się to podoba. Bluza to ma napis Chicago, a na to jeszcze zakładam kurtkę Superdry. Cieszę się, że się na nią zdecydowałam, bo naprawdę jest świetna, to jest model Everest i tam możecie zobaczyć z boku szalik. Plecak już zapakowany, Herschel, więc chowam aparat w kieszeń, telefon również, uciekamy. Mam nadzieję, że miło spędzimy te kilkanaście minut tutaj we vlogu razem, a ten dzień przyniesie same fajne rzeczy. Ja wstałam o siódmej trzydzieści wczoraj, a położę się dopiero wieczorem, pewnie około dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej, więc to będzie dla mnie bardzo, bardzo długi dzień, ale damy radę.
Słuchajcie, przed chwilą weszłam do swojego starego pokoju w domu rodzinnym i powiem Wam, że tak mi się cieplutko na serduszku zrobiło. Kiedyś, jeśli oglądaliście moje starsze vlogi, to może niektórzy z Was pamiętają, ale ten pokój był taki czerwono-limonkowy. <laughs> Nie wiem, co Magda miała w głowie te kilkanaście lat temu, decydując się na takie kolory, a moi rodzice odświeżyli ten pokój jakiś czas temu i jest biały i wygląda tak świeżo, przyjemnie. Dodatkowo Polska przywitała nas piękną pogodą, jest słońce, jest błękitne niebo, delikatny mrozik, więc ja z tej pogody chcę jeszcze dzisiaj skorzystać, dlatego też teraz się rozpakowuję. Tutaj są nasze plecaki. Um, odświeżę się, idę wziąć prysznic, umyję zęby, czuję się taka rozmemłana, ale piję też dużo wody, bo muszę się nawodnić i wiem, że to na pewno na mnie dobrze wpłynie. W ogóle po drodze zamówiłam jedną rzecz i mam nadzieję, że jeszcze do mnie dotrze w momencie, kiedy będę tutaj w Polsce, bo inaczej będę musiała sobie to wysłać albo poczekać, ta rzecz będzie musiała do momentu, kiedy tutaj wrócę. Ale myślę, że niebawem znowu będę w Polsce i może dzisiaj sobie rozpakujemy te paczki. Kilka do mnie przyszło, zobaczymy, jak ten dzień się potoczy. Teraz się rozpakowuję i lecę się wykąpać, bo czuję, że tego potrzebuję, czuję, że potrzebuję takiego odświeżenia, ale naprawdę lubię tutaj być, lubię tutaj przebywać i zjadam już pierogi, a później będą placki po węgiersku, więc wiecie, kuchnia mamy jest najlepsza. A jak wy nie musicie gotować, to już w ogóle jest super. No, więc melduję się z Polski. Jest fajnie, jest miło, jest przyjemnie, jest mi mega gorąco, więc ogarniam się i lecę i muszę naładować te wszystkie baterie, bo widzę, że pomału zaczynają się tutaj wyczerpywać, więc e, tak, moi drodzy, przylecieliśmy na kilka dni i będziemy cieszyć się tymczasem z rodziną, będziemy, musimy kilka miejsc również odwiedzić. Marcin niestety obudził się z ręką w nocniku, że tak powiem, i już wiem, że jednej rzeczy nie załatwimy. Mhm. No ale cóż, czasami tak bywa. Niektórzy nie są aż tak dobrze zorganizowani, ale zawsze jest jakieś wyjście, nie ma co narzekać i tak się cieszę, że tutaj jesteśmy. <laughs> Mimo że wychodzi, że tak troszeczkę przyjechaliśmy. A nie, przyjechaliśmy do rodziny. Zawsze to jest bardzo dobry powód. Przyjechaliśmy spędzić czas z bliskimi.
Spoko, damy radę. Słuchajcie, w takich polowych warunkach nagrywam open boxy paczek. Zobaczymy, ile uda mi się ich wspólnie z Wami otworzyć, dlatego że za chwilę uciekam. I goni mnie troszeczkę czas, ale wiecie, jak to jest na urlopie w Polsce. Jeśli mieszkacie za granicą, to na pewno doskonale zdajecie sobie sprawę, jak to wygląda, że urlopy w Polsce są bardzo intensywne, dużo się dzieje, dużo rzeczy człowiek chce ogarnąć. I ja zamówiłam trzy rzeczy, trzy paczki, trzy paczki, bo tam jest troszeczkę więcej rzeczy. Zaraz Wam pokażę, co to takiego. Pierwsza rzecz jest z... Nie pamiętam z jakiej firmy już, ale pokażę Wam, co w środku się znajduje. Ile dam radę, tyle dam radę. Najwyżej jutro otworzymy sobie resztę. Będą książki, suplementy, które mi się sprawdzają i pomyślałam, że sobie domówię, bo mi się skończyły. I coś jeszcze. A co to takiego, to już Wam pokazuję. Nawet pożyczyłam od mamy nożyczki, żeby było szybciej. A, się do tego dostać. Dobra, słuchajcie, pierwsza rzecz. A raczej dwie rzeczy. Uuu, ja już pamiętam, ja już wiem, ja już wiem, co to takiego. Słuchajcie, jestem bardzo podekscytowana i nie sądziłam, że to będzie takie grube. Serio, pozdrawiam e, z tego miejsca Martę, z którą często piszę na Instagramie i która mi <laughs> wysyłała zdjęcia, jak ten planer wygląda. Bo słuchajcie, zdecydowałam się na planer porządkowy, wszystko w porządku, od Architekt Porządku. Tak, i prezentuje się cudownie, ale myślę, że omówię go... Wow! Wow! Że omówię go szerzej w jakimś innym vlogu, ale na razie tylko wspominam, że coś takiego u mnie jest i mam nadzieję, że dam radę to przewieźć jakoś do Anglii, że mój mąż szanowny nawet się nie zorientuje, że mam to w plecaku, ale jakoś damy radę. Fajnie to wygląda i wydaje mi się, że taki planer porządkowy, w porządku, porządkowy, tak, będzie idealny do porządków, które zbliżają się wielkimi krokami do wiosennych porządków, które chcę zrobić, a naprawdę chcę to zrobić porządnie. Więc pomyślałam, dobra Magda, już kiedyś kręciłaś się wokół tego planera, chciałaś go kupić, chciałaś zobaczyć, spodobał Ci się rok temu, dwa lata temu i pomyślałam, wiecie, ja uwielbiam wszelkie planery, przetestuję go na sobie, sprawdzę i dam Wam znać, jak y, u mnie zadziałał, czy zadziałał, czy z niego korzystałam, czy też nie i czy warto, bo kosztował niemało, bodajże ponad stówkę. Ale serio, jak Marta mi wysyłała te zdjęcia i powiedziała, że ona z niego korzysta i jest zadowolona, to pomyślałam, dobra, bierę, bierę i będę sprawdzać. Tutaj jest jeszcze koperta. Aha, bo ja zamawiałam to ze strony Kamili Rowińskiej.
Mm. I przy okazji, aby mieć darmową przesyłkę, wiadomo, kupiłam sobie książkę, która bardzo mnie zainteresowała. Przeczytałam tytuł, przeczytałam recenzję, opis, mniej więcej o czym ona jest i nosi tytuł Prosto i uważnie na co dzień. Wybierz najlepsze z reszty, zrezygnuj. Agnieszka Krzyżanowska. Osiągnij harmonię, żyj po swojemu na własnych zasadach. No, powiem Wam, że też mnie ta książka zainteresowała, ma dużo zdjęć, dużo światła na stronie, więc myślę, że będzie ją się czytało bardzo szybko, dlatego spodziewajcie się wkrótce jej recenzji. Yy, widziałam dość pozytywne opinie na jej temat, dlatego też wzięłam, a okładkę ma według mnie przepiękną. Także to jest moje pierwsze zamówienie. Druga rzecz, a jeśli macie, w ogóle jeśli czytaliście książkę, jeśli macie ten planer, to dajcie znać, czy korzystacie i czy jesteście zadowoleni. Ja się jaram, wieczorem będę sobie przeglądać. Pokażę mojej mamie, ciekawe co powie. <laughs> Kolejna rzecz to jest y, drogeria, apteka doktor Max. I już Wam pokazuję, tylko otworzę tę paczkę. O, proszę. Ponownie zamówiłam suplementy z Health Labs Shine Me i najbardziej opłacało mi się właśnie kupować je w aptece doktor Max, bo na stronie Health Labs one kosztowały około dwieście złotych, gdzie można było tam znaleźć, wiecie, dziesięć procent off, dziesięcioprocentową zniżkę gdzieś tam sobie wygooglać, ale na doktor Max chyba te mm, saszetki kosztowały około sto trzydzieści złotych, tutaj jest trzydzieści saszetek. Jedną ym, pije się dziennie i powiem Wam, że na mnie to działa serio. Zauważyłam różnicę. Ja się lepiej po tym czuję i pomyślałam, że chcę zrobić taką trzymiesięczną kurację, bo miałam na dwa miesiące, a trzy miesiące są zalecane, więc to kupiłam sobie jeszcze dwa opakowania, czyli zrobię takie cztery miesiące z małą przerwą, taką dwutygodniową, ale już za chwilę do tych saszetek wracam i serio bardzo mi smakują, a przez to, że rozpuszcza się je w ciepłej wodzie, to mam wrażenie, że lepiej również się wchłaniają. I tak jak mówiłam, czy ja mam tutaj, one kosztowały sto czterdzieści złotych. No i to wszystko, jeśli chodzi o tą aptekę. Tych, nie ma tych zakupów e, tak dużo, po prostu kupiłam takie rzeczy, które już mnie interesowały od jakiegoś czasu, albo po prostu chciałam je ponownie u siebie mieć. Ja wam wspominałam, bo to jest ostatnia paczka już, ja Wam wspominałam o tym, że to było w Monthly Reset, w resecie na marzec. Mówiłam Wam o tym, że chcę zrobić porządek w moich, e, moich i Marcina medycznych papierach, wiecie, te wszystkie badania, to wszystko uporządkować, bo u mnie jest chaos. Dlatego też zamówiłam, ojej, myślałam, że Te segregatory są większe. Na stronie Mama Ginekolog. Marcin pewnie się będzie ze mnie nabijał, ale mi tak to się podobało, tak za mną to chodziło. To są segregatory medyczne, segregator, segregator medyczny dla mężczyzn. I <laughs> ja już sobie wyobrażam Marcina, który idzie gdzieś tam do lekarza, do jakiegoś specjalisty i wyciąga taki segregator. Chciałabym zobaczyć opinię, na pewno tego nie zrobi. Um, chciałam zobaczyć opinię, chciałabym zobaczyć e, reakcję lekarza, ale i serio, to wygląda bardzo fajnie i ja to sobie chcę wszystko poukładać, żeby te wszystkie nasze papiery, które mamy w takiej teczce, miały ręce i nogi. I tutaj jest jeszcze drugi segregator, jestem kobietą, ja się zdecydowałam na tę wersję miętową, bo bardzo mi się spodobała i również tutaj są różne, różne, różne w środku w takie, jak to się mówi, takie karteczki, tak, jak powinniśmy, co powinniśmy badać, kiedy powinniśmy badać i tak dalej, U S G, wiecie, wszystko nam, e, chociaż tak, badania hormonalne, inne badania z krwi, tutaj mamy jakieś infekcje, co tutaj jest, zastosowane leki, wiecie, tutaj wszystko powinno być zapisane i również e, fajnie, mam nadzieję, że będzie się to u mnie sprawdzało, ale pomyślałam, że serio, chcę coś takiego mieć, przyda mi się to na pewno, ja organizację bardzo lubię, a ostatnio chcę uporządkować <laughs> swoje życie tak od A do Z, więc każdą kategorię, za każdą kategorię chcę się wziąć tak porządnie, także jak Wam powiedziałam o tej medycznej, to pomyślałam, że te segregatory sobie kupię, bo już za nimi się chyba rozglądałam od dobrych dwóch lat, tak mi się przynajmniej wydaje, a wyglądają naprawdę fajnie i nie są jakoś super duże. Myślałam, że będą większe, a są bardzo poręczne. Więc tak, zdążyliśmy otworzyć paczki, cieszę się bardzo, pokazuję mojej mamie, jestem ciekawa, co powie. E, a jeszcze wzięłam sobie takie wkładki do kalendarza tarczycowego. Data badania, aktualne wyniki, waga, dawka leku, następna wizyta. Bardzo fajnie. Badania obrazowe, wiecie, tutaj wszystko można sobie włożyć, wszystkie badania, wszystko rozpisać i myślę, że lekarz również będzie za to wdzięczny, a mi będzie żyło się lepiej i spokojniej. O, naczynność tarczycy, objawy, to sobie dorzuciłam, wiecie, bo to kosztowało chyba dziesięć złotych, coś takiego, ale pomyślałam, że w moim przypadku na pewno to się przyda. Dobrze, moi drodzy, ja uciekam, lecimy. Dajcie znać, czy coś z tych rzeczy macie, czy korzystaliście, czy Was zaciekawiły i widzimy się pewnie za chwilę. Padam. O dwunastej czułam się tak, jakby była piąta. Teraz jest chyba w okolicach czwartej, która jest godzina, sorry, czwarta czterdzieści siedem, a musimy wyskoczyć w jeszcze jedno miejsce i potem wracamy.
Kąpiemy się, ewentualnie coś zjemy i idziemy spać. Serio. Ja jestem tak zmęczona. Muszę się wyspać. Tego bardzo, bardzo mi brakuje. Ale co chciałam powiedzieć, jutro y, idziemy rano na badania krwi i z tego miejsca bardzo serdecznie zachęcam, abyście w tym roku również się wybrali na taki coroczny przegląd siebie. Warto zrobić sobie taki prezent na urodziny. To nie będą moje ostatnie badania krwi w tym roku, to na pewno, ale chcę je zrobić, aby później za kilka miesięcy porównać i zobaczyć, co się poprawiło, czy w ogóle jak, jak ma się mój organizm pod różnymi względami, w różnych aspektach i zobaczymy, czy uda mi się troszeczkę go ogarnąć, bo wiem, że pewnie nie będzie za kolorowo, ale liczę na to, że nie jest aż tak źle, chociaż zobaczymy. Ja lubię sobie właśnie tak dwa razy w roku badanie krwi zrobić, aby wiedzieć, <laughs> na czym dokładnie stoję. Więc e, tak, uciekamy. Wiem, wiem, nudny jest ten vlog, no bo znowu odzywam się z tego miejsca, a tak naprawdę dzieje się sporo, tylko wiecie, nie wszystko w Polsce można tak dokładnie pokazywać i wiecie, też nie chcę latać z aparatem i nagrywać rodziny i tak dalej, no bo nie o to tutaj chodzi, tak? Poza tym to jest mój kanał, pokazuję Marcina i myślę, że to chyba w tym momencie jest wystarczająca <laughs> ilość osób występujących w tych vlogach. Więc jeszcze dzisiaj się do Was odezwę. Mama robi w ogóle, moja mama robi teraz sok na odporność, którym, o którym Wam kiedyś mówiłam i on jest przepyszny. Ja może zostawię Wam tutaj gdzieś tego vloga, gdzie go robiliśmy i naprawdę moja mama mówi, że czuje się po nim o wiele lepiej i ma lepszą odporność, więc również z tego miejsca Wam go serdecznie polecam. A ja już nie przedłużam. Znowu uciekam ponownie, ale już potem wracamy do domku i będzie czysty relaks. A tak naprawdę po prostu idę się kąpać i idę spać. A jutro kolejny dzień w Polsce, taki pełny dzień w Polsce, z czego bardzo się cieszę. Ja już w sumie się przyzwyczaiłam do pobrania krwi. Dajcie znać, jak to u Was wygląda, czy się boicie, czy nie. Ja kiedyś e, panicznie się bałam, ale potem, wiecie, za każdym razem jak przyjeżdżałam do Polski, to wiedziałam, że warto sobie takie badanie zrobić. I tak do tego się przyzwyczaiłam i mam już takie swoje sprawdzone miejsce, gdzie tylko idę, <laughs> daję karteczkę, pani mnie zna, siadam, płacę, a potem w internecie mogę sobie sprawdzić te wyniki, co też jest super opcją.
Wiem, że wyglądam okropnie, nawet mi samej jest bardzo ciężko patrzeć w ten wizjerek, ale nie lubię zostawiać vlogów bez zakończenia, dlatego też pomyślałam, że jeszcze na kilka minut się tutaj na koniec odezwę i muszę Wam powiedzieć, że ten dzień był intensywny, wyczerpujący, ale tak naprawdę jestem zadowolona, bo dużo udało nam się ogarnąć. Nie mówiłam Wam o tym wcześniej, ale my przede wszystkim przyjechaliśmy tutaj z pewną misją, aby wyrobić Marcinowi paszport, bo niestety niedługo mu się kończy ważność i chłopak obudził się troszeczkę za późno i również brakowało już miejsc, aby bez kolejki można było odbyć to spotkanie w urzędzie i może jutro, a raczej pewnie na pewno pójdziemy do urzędu i zobaczymy, co uda nam się zdziałać, ale słyszałam, że dzieje się tam dużo i bardzo ciężko teraz jest złożyć wniosek. Przez internet można to zrobić, ale cały czas nie było miejsc, nie było żadnej godziny, która by nam ewentualnie odpowiadała. Od momentu, kiedy zaczęłam regularnie sprawdzać dostępne terminy, to chyba trzy razy wyskoczyła mi jakaś godzina, która oczywiście, że nam nie pasowała, ale jest ciężko, jest ciężko złożyć ten wniosek i my też biliśmy się z myślami, czy powinniśmy przyjechać tutaj i spróbować zrobić to w Polsce, czy w Londynie. I tak sobie przekalkulowaliśmy i kilka miesięcy temu stwierdziliśmy, że lepiej tutaj. Tylko niestety niektórzy nie doczytali, że aby złożyć wniosek, to czternaście dni przed, jeśli chcecie się zarejestrować przez internet, czternaście dni przed waszą ewentualną wizytą o siódmej rano musicie czekać przed ekranem komputera, laptopa i szybko wyklikać sobie em, daną godzinę, dany, dane spotkanie. I niestety <laughs> Marcinowi się tego zrobić nie udało, więc liczymy na e, może odrobinę szczęścia, może się uda jutro. Jak nie, to czeka nas pewnie wypad albo do Londynu, albo ewentualnie do Birmingham, chociaż Marcin też tam nie doczytał kilka kwestii, kilku kwestii i tak naprawdę będzie mógł jeszcze przez chwilę podróżować e, między krajami, e, tylko na swoim dowodzie osobistym, więc jak coś, to nie jest aż tak źle. Wjedzie do kraju, wyjedzie z kraju, jeszcze go wpuszczą do Anglii.
Ale no, jeśli macie w planach złożyć wniosek o paszport, to jak najbardziej zachęcam, zróbcie to jak najszybciej, abyście mieli to po prostu z głowy. Nie ma na co czekać, nie warto czekać i tylko się stresować, po prostu zróbcie to i miejcie to z głowy. A ja w tym momencie się z Wami będę już żegnać. Mam tutaj swojego Kindla, myślę, że przeczytam góra jedną, dwie strony i po prostu padnę. Miałam dzisiaj na sobie makijaż od pierwszej w nocy, moi drodzy, a jest chyba przed jedenastą, więc to był szmat czasu i moja skóra właśnie wygląda tak, jak wygląda przez to, że tak długo e, miałam to wszystko na sobie, ale doprowadzimy ją do stanu e, m, takiego zadowalającego, to na pewno. Myślę, że potrzebuję po prostu kilku ładnych godzin snu i będzie znowu dobrze. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. <laughs> Taki mm, intensywny, ale z Polski. I widzicie, mimo że jestem zmęczona, to ja cały czas się uśmiecham, bo lubię tutaj być, lubię tutaj przebywać i no wiecie, jednak widzimy się z rodziną, spędzamy ten czas wspólnie, mimo że od czasu do czasu gdzieś tam jeszcze jedziemy, coś tam załatwiamy, to i tak jest fajnie. Dobrze, jeśli Wam się podobało i lubicie vlogi z Polski, to zostawcie kciuka w górę, byłoby mi bardzo, bardzo miło. Ja Was serdecznie pozdrawiam, życzę Wam miłego dnia i widzimy się już niedługo na kanale w kolejnym vlogu. Na razie, pa!